<clears throat> Witajcie kochani, witajcie ponownie, to znowu ja, Kubson. Nie spodziewaliście się drugiego odcinka, następnego, kolejnego, co? A być może się spodziewaliście, jeżeli znacie tą grę. A skonsultowałem się po poprzednim odcinku z moim serdecznym kolegą Bartłomiejem Tivolt R i spytałem się, ty ziomek, ile żeś postaci, kurde, utrzymał przy życiu? A on, ty, a w jakim ty jesteś momencie gry? Ja mówię, no właśnie Josh, kurde, doświadczył miażdżenia czaszki, a co? A on, ty, no to wiesz, że ty jesteś już na końcu, zostało ci jakieś 10-15 minut gry. Ja mówię, no co ty mi tutaj gadasz, no kurde, no to tak was nie zostawię bez materiału i tak bez zakończenia. No to lecimy, lecimy od razu, kochani. Lecimy, jak sobie przypominamy dokładnie, sam tutaj się wspina na to <clears throat> gówno. Mam nadzieję, że uda mi się utrzymać resztę członków załogi przy życiu. Zobaczymy, zobaczymy. A skocz, kurde, jesteś kozak, Kerry, kozak, yo. Jesteś sprawna babka, to dawaj. Dawaj, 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 sprawna babko. No, niestety się nie udało, tak więc weźmiemy sobie jak człowiek, wejdziemy tutaj i... <laughs> Nie wiem, czemu wcisnąłem kółko zamiast wtedy tego kwadracika. No ale dobra. <clears throat> Idziemy, dawaj tą jednak okrężną drogą. W ostatniej chwili. Dobra, okej. Te jaka ona jest zwinna, sprawna. Sprawna, zwinna babka. Wespniemy się i nam morda wyskoczy.
Jeszcze trochę.
Nie. Danger, dobra. Mining property. Dobra, prawdopodobnie teraz się będziemy musieli udać do schroniska, tak? Żeby wszystkich, że tak powiem, ostrzec, czy co? Czy jak? Jak im tutaj cholera nie jest zimno? Co jest tutaj? Jakieś światło dziwne. Jestem bardzo ciekaw zakończenia tej gry. W sensie, co się stanie? Czy przyleci po nich jednak ten helikopter, czy sobie odjadą tym gównem zwanym wagonikiem i kolejką linową? No, do wody raczej bym się nie pakował, ale no dobra, no zobaczymy, zobaczymy. Wyskoczy nam jakaś morda znowu i nam zmiażdży czaszkę, to my takiego czegoś byśmy nie chcieli. Nie drzyj się, bo oni kurde na słuch grają. No ale dobra, no chodźmy w takim razie. Nie wiem, czy zrobiłem dobrze, mieliśmy tam chyba jeszcze jedną drogę do wyboru. Ale dobra, uciekamy. Ja sobie na wszelki wypadek już położę pada na kolanie, będziemy grali tak śmiesznie, dziwnie. <laughs> No i dobra. I dobra, chodź dupeczka, chodź, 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 bo ci coś tam zaraz przymarznie. <laughs> If you know what I mean. A! Dobra. Ta muzyka jest taka zbyt intense, tak więc coś za chwilę będzie tutaj. Szprytnego. Zeskocz. No i obiłaś sobie dupkę, no. Taką zgrabną dupeczkę żeś sobie obiła. Ty to jesteś, ale z tą latarką na głowie przekminiła naprawdę świetnie. No jesteśmy w tym miejscu, gdzie zginął pan dziadek. Okej. Trójkąt, bo łbem przywalisz. Czy to aby na pewno dobra droga? No dobra, no jesteś teraz w mieszkaniu, ale myślę, że... To znaczy w tym schronisku, ale myślę, że schronisko to nie jest taka super...
Ludzie, jesteście tam! Puśćcie mnie!
Sam.
Szlak. Mike! Rany. Kiepsko wyglądasz.
A będzie gorzej, jeśli tu zostaniemy. Szybko.
<laughs> No wydaje mi się, że właśnie takie drzwi typu drewno to nie jest taka super przeszkoda znowu już dla tych całych Wendigo, czy tam tych wszystkich innych.
Mike, co się stało z Joshem?
Co?
Dorwało go.
Boże.
Zmiażdżyło mu czaszkę.
Straszna śmierć.
To była Hanna. Lub też Beth.
Niedobrze.
I co my teraz zrobimy?
Sprawdźmy piwnicę. Może ktoś jeszcze został.
Jak to się szło do tej piwnicy całej? My jesteśmy teraz na piętrze? Tak. O, Majki, widzę, poszedł drugą stroną. <laughs> Okej. Okej, dobra. Ciekawe, czy faktycznie mi zostało tyle gameplayu, czy coś dłużej, więcej.
No to jak oceniasz nasze szanse? Hmm?
Próbuję o tym nie myśleć. Jazda stąd, ruchy, ruchy, raz, raz!
Musimy spadać już!
Już!
O kurwa!
No to nam na 100% da trochę czasu. Ale ciekawe na ile.
Stój w miejscu. Ani kurwa drgnij, słyszysz?
O cholera. Jezu, ale mi serce, bije serce, o nie, o nie, o nie. No jak? No jak? Przecież trzymałem to na głupiej nodze, jak to się stało? Gaz się teraz ulatnia. Tutaj coś będzie z eksplozją, na bank. Na bank coś będzie z explosion. Tu albo tutaj. Cholera, światła. Głupie pały te. Zombiaki, no. O, miło. Ten znacznik idzie coraz wyżej. Emily... Nie, wiem, że jej nie lubię bardzo, ale nie chciałbym też, żeby... Ocal Emily. Nie chciałbym, żeby mi kolejna osoba zginęła. Kurde, no uciekła. Cii. Mamo. Schowaj się.
Aha, a, nie! Idź sobie! O mój Boże. Schowaj się razy dwa. Trzymam, kurde, pad leży na kolanie. Ja w ogóle go nie dotykam. Nie dotykam go. Jeżeli coś się poruszy, to tylko moje dziwne... Idzie w górę, idzie w górę, zaraz go znajdzie, zaraz ją znajdzie. O mój Boże. A co się stało z Mike'iem? Jest świt. Until dawn. Nie, to jest niemożliwe, żeby Mike zginął. Przecież kurde.
Widzimy cel. Główny budynek kompletnie zniszczony.
Niemożliwe. Kochani, nie, błagam.
Chwila, chyba coś widzę. Wygląda na to, że ktoś ocalał. Dobra, lądujemy.
Nie. Naprawdę? To nie, błagam. Dlaczego? Jezus, jakie słabe zakończenie. Jakie słabe zakończenie, o mój Boże. Aż mi green screen spadł. Jak żeście widzieli,
Ten starszy gość. Nie wiem, jak go opisać, to znaczy...
Według zeznań na początku myślałeś, że was prześladuje.
Mike nam też zginął.
Czy ktoś z was jeszcze tak myślał?
Cholera.
Tak, ale...
Czy to możliwe, że ktoś z nich go zabił?
Najlepsza postać, kurde no.
Co? Nie, wy nic nie rozumiecie.
No jestem zawiedziony.
Nawet nie rozumiecie.
Skoro was zaatakował.
On ocalił mi życie.
He saved my life.
Widziałem, jak umierał.
Naprawdę jestem
Przystawił mi lufę do głowy.
zawiedziony po prostu tą sytuacją.
O tutaj, przed nosem, mógł mnie zastrzelić. I prawie to kutas zrobił. Chodzisz z kimś, Bóg wie ile i myślisz, że go znasz, a tu proszę, masz jaki wychodzi z niego skurwiel.
Byłem tam. Ja pierdolę i przecież mogłem coś zrobić. Próbowałem, kurwa, coś zrobić. Nie dałem rady.
No i też głupio strasznie, że na przykład
Byliśmy blisko. Przynajmniej tak myślałam. Kiedy zniknęły jego siostry, przyszedł do mnie.
Matt.
Powiedział, że tylko ja potrafię go zrozumieć.
A tu niestety.
Myślałam,
Źle myślałaś.
że coś nas łączy.
Jeśli potrzebujesz z kimś pogadać, czasem po traumatycznych przeżyciach.
Nie trzeba. Mówię, że nie trzeba.
Czemu uderzyłeś Josha?
Zachowywał się jak szaleniec.
Teraz kurde takie widzę, że tylko bardziej takie przesłuchania tutaj są.
Musiałem go powstrzymać.
Przecież mówiłeś, że był związany.
Tak, ale...
Takie przesłuchania, a jestem nadal smutny, że Mike jednak zginął i na bank mogłem go jakoś uratować.
Okej. Wiem, że to kiepsko wygląda.
Na bank tutaj można wszystkich uratować, tylko jestem ciekaw jak.
Nie rozumiecie mnie. Próbował pomieszać nam wszystkich w głowach.
W każdym razie dziękuję wam bardzo za obecność przy tej serii.
Gdzie jest Matt?
Dziękuję wam bardzo za wszystkie oddane lajki, komentarze, podpowiedzi, różne protipy i różne inne fajne naprawdę rzeczy.
Wszystko z nim okej? Skończyli go już badać? Jestem jego dziewczyną i trochę się martwię. Mówił wam? Ostatnio trochę mu zaszłam za skórę, ale musi wiedzieć, jak mi na nim zależy. No przecież na pewno o tym wie. Wie. Powiedział, że wie, prawda?
I na czym skończyłem, bo mnie ta kamerka wybiła z rytmu. No i dziękuję wam jeszcze raz za wsparcie przy tym wszystkim.
To przeze mnie zginął Mike. Miałam się po prostu nie ruszać.
Raczej już nie będę z tego postował żadnych materiałów, w sensie, o Boże, wszyscy przeżyją, materiał bonusowy czy coś w tym stylu.
Ale ruszyłam. No i mnie uratował. To z mojej winy nie żyje.
Skończyliśmy tak, a nie inaczej, przeżyły takie, a nie inne osoby.
Posłuchajcie.
I to tyle. Mam nadzieję, że wam się seria podobała.
Nie obchodzi mnie, czy mi teraz wierzycie, czy nie.
Jeżeli tak, zostawcie dla niej like, wielki like.
To nieważne, bo w końcu i tak uwierzycie.
I cóż, lecimy dalej.
Musicie zejść do kopalni.
Trzymajcie się, do zobaczenia.
Co jest w kopalni?
Prowadził serię Kubson. Elos.
Widziałam, co tam jest i oddałabym wszystko, żeby o tym zapomnieć.